No i podsumowanie dzisiejszego wyjścia. Oczywiście śmieci plus guziczki. Wszystkie chyba nie pokazywałem. Tutaj dwie obrączki jeszcze wyszły w głębi. Jeszcze jakiś tam guziorek. I to na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeśli Wam się spodobało, dajcie łapkę, subskrybujcie i do następnego. Wierzycie, kurde, mówię, jeszcze pinpointerem przelecę, nie? I jest czwarta, gdzie ona gdzieś tu była? Tu jest. Zobaczcie. Też piątka. Adolfowa. No kurczę, cztery monetki w jednym dołku. No taki dzionek to ja lubię. Do następnego. Ponownie tu kolejny sygnał w dołku i co się okazało? Jest to kawałek z piączki od paska. Okej, to lecimy dalej. Do następnego.
No i jest. Widzicie? 5 lat koła łowieckiego Knieja w Tczewie. Proszę. Fajna znajdka. Można powiedzieć, że dzionek jest zrobiony. Do następnego.
Kurczę, zapomniałem wziąć szczoteczki, wiecie, ale nie wiem, wygląda dość zacnie to. To jest chyba pozłacane, wam powiem. Ostrzy. No nie mam pojęcia, co to jest. Ma takie tu liście. Czekajcie, to w śniegu może umiemy. Może będzie lepiej widać. O.
Takie coś. Nie wiem, orientuje się ktoś, co to może być? Z drugiej strony tak. Z tej strony tak. Wyostrzy. Coś takiego. No ciekawe. Do następnego.
Witam ponownie. Opłukałem to, sprawdziłem. Jest to wieniec z oficera czapki. Z czapki oficera Luftwaffe, o tak. No kurde, można powiedzieć, że strzał, nie? No kto by się spodziewał. Takie poidełko dla zwierząt. Chodzę z 2 godziny. Tu trochę podeptane już mam, tu szukałem, tam szukałem. Tu takie coś. No mega strzał. No jeszcze tu przewertuję to bagno. Zobaczymy, co tu jeszcze wyjdzie. No nic, do następnego. Troszkę oczyściłem, jak mówiłem, zapomniałem szczoteczki. Jest tu gaciak. Mały gaciak. No nic. Na razie. No i witam znowu. Tutaj też mamy jakiś sygnał. Nie za wysoki. Około 23, 24. Nie wyciągałem, nie wiem, sprawdzamy. Niby tu jest. A. Tutaj gdzieś. Czekajcie. Pewnie folijka jakaś, ale jak się nie sprawdzi, to się nie wie. Ja. Znikło. Zwiększymy zasięg. A, widzę, jest. Jest, mamy to. To jest szczepionka. Ładny sygnał, ale niestety szczepionka. Na razie. No jest to jakiś krzyżyk na środku. Nie wiem, czy to wyostrzy. No taki tam guziorek jeszcze z łóżkiem. No ale powiem wam, pogoda dzisiaj nie rozpiesza, naprawdę. Wyglądam umorusany jak dzik, jak mnie żona dziś zobaczy, to chyba mnie pogoni, wam powiem. <laughs>
No i mamy tutaj znowu jakiegoś cusia. Coś tu jest. Opa. Wyszło? Nie wyszło. Tutaj coś jest. Jak jest głęboko, to jest dobrze.
O, wyszło. I mamy kolejny guzik. Ale jaki? O, ten jest jakiś inny. Zaraz zobaczymy. Fajny, zdobiony guziczek z uszkiem. Już nie płaski jak zawsze. No ale to zawsze jakiś dobry początek. Proszę. No nic, lecimy dalej. Tak to wygląda. Jakiś żołnierzyk, nie wiem, co on tam zza głowy czymś macha. O, zobaczcie. No nic. To chyba jakiś rycerz jest. Tak, to jest rycerz. Widać jakby kolczugę na nogach. No zobaczymy. Rycerz, o, tutaj ma miecz. To jest chyba rycerz. Lecimy dalej. Tak to wygląda, to jest też piąteczka. Tutaj widać już, że to jest Adolfinia, 1939 rok. Też piąteczka. No to nieźle. Już dwie monetki. Szukamy dalej. No nie uwierzycie, patrzcie. Kurde, gdzie to było? Tu jest. Kolejna. Z kłosami. Roczny. O kurde, gdzie ona jest? Piąteczka. 1924. No to kurde, kto? Piąta? Depozycik Weimaru?
No w końcu jakiś tam sygnał jest. Już tam tak to wygląda obrączka od gołąbka. Aluminiowa. Cała. Zobaczcie. No w końcu jakiś sygnał. Tak to same śmieci. Nic ciekawego. Jak to mówią, przyszła zima, fantów nie ma. Ale widoki są przepiękne. Tu też jakieś beboki sobie ryły. Nawet dosyć ostro. Zobaczcie. No nic, idę dalej. Dzisiaj będzie chyba taki bardziej kameralny odcinek. No zobaczymy, czy coś się znajdzie, czy nie. No jeszcze trochę pochodzę. Czas jest.